Witamy Was na przepięknych Seszelach.
Siema.
Idziemy właśnie na kajaki. Jesteśmy w Parku Narodowym, jest tu pełno palm i przepiękne dróżki. Przed chwilą karmiliśmy żółwie, a teraz idziemy na przezroczyste kajaki, czyli jedną chyba z fajniejszych atrakcji na tej wyspie.
Ukulele.
Ukulele. Czyli przygoda. Mamy teraz zajęcia z przetrwania i pan będzie uczył ich przetrwać w dżungli.
Okay, now, we're gonna teach you how to survive on an island, okay? But we need one volunteer from each kayak. Then we'll be looking out for the fishes. So my command, when we see the fish, we're gonna catch it. Bang it on the rock. It will pop open, all right? It will work. That's the best technique. Go ahead.
I'm so different in YouTube.
No, no, but this, this is the best. This is the best technique. <laughs> Find a place. Come on, harder, harder! Guys, that's the wrong, that's the wrong technique.
Dawaj, Wojtek, musimy przetrwać!
That guy gave you the wrong technique. The wrong, <laughs> it's the wrong technique, guys. Someone gave you the wrong technique. <laughs> It's that guy here. The right technique, you hit it from the side, yeah? Let me do it, then you do it like this. So you hit, then you turn.
A. O.
Like that. Again and again, you find the coconut, like the movie Wilson. Uh, come on! Yes!
Yeah!
Yeah. Mister Daniel, Mister Daniel was born on a coconut farm.
Okej.
That's why. <laughs> Voila. So the higher you go, the better. Because if you drink it like this, you'll have a coconut bath.
Próbujemy teraz tego kokosa, którego rozbili. I pycha. Bardzo nam smakuje.
So now, ladies and gents, we're gonna go for...
U nas w hotelu też są kokosy, ale nie są takie dobre. Ten jest naprawdę bardzo dobry. A tu są poustawiane nasze kajaki. Nimi właśnie pływamy po tych pięknych plażach. Tam miał wyjście na plażę, tu sobie gotował. O, właśnie on.
Tu przynosił torby.
<laughs> To był nakręcany film. I właśnie to był dom. Czyli?
Robinson Crusoe.
Ten film był taki.
A, film.
A, oj.
W sensie on, on widać, że jest stary, jak lubisz.
<laughs> W jedną stronę cały czas wiosłowaliśmy, ale w drugą wszyscy stwierdzili, że jedziemy tak zwanie na banana. I zaraz wam pokażę, jak to wygląda. My jesteśmy w jednym kajaku z Wojtkiem i uwaga, zobaczcie to.
Smaruję się.
Jesteśmy przypięci do takiej małej łódeczki i ona ciągnie kilka kajaków za sobą.
Sobie. Essa.
Ale buja!
Bujaj się, Kati.
Bujaj się, bujaj się. Nie zobaczysz
Pink. Pink.
Kolejny dzień, kolejna przygoda.
Gdzie oni poszli?
No do góry po skałach.
Tak.
Tak, i dzisiejsza przygoda to szukanie plaż. I dzisiaj szukamy plaży kokosowej, tak? Koko...
Lokoko.
Koko?
Koko.
No, jakiś tam Coco Beach. Zaraz wam pokażę, w jakiej dżungli idziemy. Jeszcze nie dotarliśmy na plażę, a już jest taki przepiękny widok. Patrzcie, tu jest zrobiony szałas z liści i palmy. I można tutaj sobie w cieniu odpoczywać. To jest kolejny. Ale mega. <laughs>
Trafiliśmy, widzowie, niestety na bezludną wyspę. Pomóżcie, zostawcie łapkę i subskrypcję. Wtedy uwolnicie nas.
Pierwszy raz w życiu jestem w takiej typowej dżungli.
Siemano.
Wow, Wojan Team.
Co to ma? Wojan?
Słuchajcie, w tej dżungli cały czas coś piszczy, skrzeczy i się rusza. A ja jestem taką osobą, że jak coś mi wyskakuje, to ja odskakuję. A tu nie jest bezpiecznie, żeby odskakiwać, bo dosłownie za skałami są spady, takie mega strome spady.
Ja zrobiłem bum i odskoczyłaś.
Ciebie się nie boję. Ty jesteś tutaj najmniej niebezpiecznym zwierzęciem.
A pu, pu, pu.
Na przykład jakbym tutaj się wystraszyła, to by nie było najciekawiej. Co nie?
No nie.
Jesteśmy w takim pięknym miejscu.
Cześć.
Jest przepiękny widoczek.
Jestem niższy od Kati.
I dochodzimy już prawie do tej naszej Coco Beach. Po prostu ona...
<laughs>
Mam, żeby dotrzeć na tą plażę, jest taka przeprawa. Ja nie wiem, ile my już idziemy po tej dżungli. Na pewno z pół godziny.
Szybka, ale szybka! Ja nie mogę! Zniknęła mi z radaru i mi uciekła. Nie wiem, czy ja już ją znajdę kiedykolwiek. Kati! Jest za tą skałą. Widzę ją tam! Co ona tam robi? O, yoga! Um. Nie wywal się. Um. Um. Nie wiem, czy my w ogóle dobrze idziemy. Najwyżej tutaj zostaniemy na zawsze. Będziemy jedli kokosy, pili wodę z kokosów.
Ale kola jest moja do końca. To ty nie chciałeś brać drugiej.
<laughs>
Nie wierzę, że to mówi, ale dotarliśmy. Naprawdę tam trzeba iść. Tu jest nawet jakiś bar, także weźmiemy na pewno sobie jakiś soczek.
Fresh juice, Coco Bar to jest to!
To jest to. Coco Beach to jest, nie?
Widzowie, Coco Bar, dotarliśmy! Incepcja vlogów!
Dobra, ja muszę soczku. Ja chcę soczek z marakui, ponieważ pierwszego dnia czy drugiego piłam tak przepyszny soczek. To był najlepszy sok w moim życiu. Także mam nadzieję, że ten też będzie taki dobry jak tamten.
No, spójrzcie, na to. Okej, dobra, tak
Słuchajcie, okazało się, że też są tutaj moi rodzice. Tam jest mój tata i moja mama gdzieś mega daleko, ale myślę, że najpierw my sobie weźmiemy jakieś soczki i później pójdziemy dopiero do nich, nie?
Soczki, soczki, soczki.
Jej! Pięknie.
Welcome to the session.
Jej! <laughs> Only good vibes.
Goodbye, goodbye.
Dostaliśmy już nasze soczki. Ja mam marakuję, a Wojtek ma marakuję mango. I robimy test smaku. Mój jest pyszny, przepyszny. Są w ogóle tak dobre soki, bo są przepyszne owoce.
Mm, super.
A co to za buziak?
Co to za burza?
Ja ogólnie uwielbiam marakuję, ale w Polsce nie jest ona aż tak popularna, tylko w jakichś drinkach jest. A tutaj normalnie są takie duże soczki, właśnie całe z marakui. Więc ja jestem po prostu w raju. I paradise. To jest serniczka.
O.
Wojtek, próbujesz.
O boja.
<laughs>
Super.
Dobra, teraz ja próbuję.
Oh my god.
Mmm, dobre.
Mhm.
I słociutki. Pycha.
A kogo my tu mamy? Ale duży piesek. Wow! Siemanko, ziomek. Co ty masz tutaj banana? Nie chcesz go zjeść? Nie, chyba nie. Chyba już nie jest głodny. <laughs> Za to ty jesteś cały czas głodna frytek. Cały czas.
Najlepsze fryty na wyspie.
Mmm, pyszne fryty. Kati to jest pochłaniacz frytek.
Chcesz frytę?
No chcę frytę.
Mamy ostatni dzień na Seszelach i słuchajcie, właśnie oddaliśmy nasz pokój i teraz mamy pięć godzin czekania, aż nas prom zabierze na lotnisko, na,
A sama na mana manego, nubek nadchodzimy.
na wyspę właśnie, na której się znajduje lotnisko. No i czeka nas naprawdę długa droga, ponieważ dopiero w domu będziemy... Kiedy my będziemy w domu? Jutro? No za dwadzieścia parę godzin na luzie.
Jutro.
Także długa przeprawa nas czeka.